Całkiem dobrze. Wydaje mi się, że powinno być dużo procent.
No, ze mnie jest żaden literat, że tak to ujmę, więc czy mi poszło na 70% czy 30%, to nie potrafię określić, ale zdać na pewno zdam.
Nie były jakieś bardzo trudne. Wydaje mi się, że były na tym samym poziomie, co próbna matura w grudniu.
Ja mam wrażenie, że jestem tak przyzwyczajony do takich zadań, które wręcz są bzdurne i filozoficzne, a to było jakieś takie faktycznie, że była praca z tekstem, jakieś takie proste nawet uzupełnianie jedno było. Jakieś cztery wybory i po prostu uzupełnić, że 1, 2, 3, 4.
Odwołałam się do dżumy, Hioba z Biblii i użyłam kontekstu historycznego.
To odwołałem się do Przedwiośnia, do tanga i do Biblii i kontekst historyczny.
Wydawało się, że będzie trudniej, ale w miarę proste i też dało się napisać wszystko.
No, wydaje się, że poszło mi całkiem dobrze, jak na to, co się spodziewałem.
No, nie było jakieś bardzo ciężkie, jak się zna parę tam lektur, no to da się napisać raczej bez problemu.
Ja wybrałem pierwszy temat, pisałem o tym, że Hiob wspierał się wiarą i pisałem też o dżumie, że żyli nadzieją na zakończenie epidemii szybkie.
Super. Ja też drugi wybrałem i pisałem o Macbecie, że źle podjął decyzję o zabiciu swojego króla, ponieważ w konsekwencji doprowadziło to do jego upadku, i zbrodnia i kara o Raskolnikowie, który popełnia błąd, zabijając lichwiarkę, źle ocenia tę sytuację, ale ostatecznie ma wyrzuty sumienia i można powiedzieć się nawraca.